Dośrodkowanie Brzyskiego.
Dossa Junior jest! 2-2, piękna bramka!
Ależ zmieścił się tam pomiędzy obrońcami poznańskiego Lecha Dossa Junior.
No i on czekał na to, aby pokazać wszystkim paniom swoją muskulaturę. 2-2, czy to uratuje remis? Piękna bramka, piękne dośrodkowanie. Oj, panie szczęśliwe, jak widać.
Po zdjęciu koszulki przez Dossa Juniora, ale myślę, że większość stadionu cieszy się przede wszystkim z tego, że Legia Warszawa.
Ależ powalczył tutaj z obroną Lecha Poznań. Nie uderzył czysto tej piłki, ale najważniejsze, że wpadła do siatki.
A Tomasz Brzyski do bramki dorzuca również asystę.
Piękny ten rozstrzał na 1-2 i teraz remis dzięki obrońcy Legii Warszawa, który przebrnął przez obronę. Dwóch leży, ale piłka w siatce.